Cześć, cześć, cześć widzowie, witam was serdecznie na kolejnym odcinku z Palionowa. No i słuchajcie, o ja nie mogę, dobra, widzę przez te okna teraz szyby, że muszę tam te groby zniszczyć, bo ostatnio tego pranka nagrywaliśmy. Dobra, zrobię to zaraz, ale zanim, widzowie, słuchajcie, dzisiaj coś się stało negatywnego z Bolo. Ja może zejdę na początek tutaj na dół do mojego domku, żeby on mnie nie słyszał, bo on teraz jest tam na dworze. I słuchajcie, stało się z nim coś dziwnego. On od rana łazi i jest jakiś taki, nie wiem, nabuzowany, nie wiem, coś jest nie tak. Zresztą to zobaczycie zaraz sami, bo zaraz do niego pójdziemy, ale naprawdę przeczuwam, że coś jest niedobrego, coś się dzieje na tym Palionowie, ten CatNap grasuje, coś się też złego dzieje, cały czas z Lolą się tam zamienia, nie wiem, to jest naprawdę, no znowu jest problem, prawda? Nie było Palionowa jakiś czas, wiecie, było spokojniej, było wszystko dobrze, nagle znowu zaczynają się problemy. Widzowie, subskrybujcie oczywiście kanał, żeby być na bieżąco, zostawiajcie łapki w górę, wpadajcie na kidowice.pl, zapraszam was serdecznie, ponieważ za niedługo będę tam nagrywać kolejne odcinki z KitKoksami, więc jeżeli chcecie występować ze mną na odcinku, no to zapraszam do zakupu rangi KitKoks. Dobrze, a my, kochani, rozpoczynamy odcinek. Jak widzicie, ja jestem tutaj już w pełni gotowy do nagrywania, więc mogę wyjść na dwór i pokazać wam, co się właśnie dzieje teraz z Bolo, bo no muszę przyznać, że nie jest za dobrze. Czekajcie, gdzie on jest? On tam łazi, ty. Kogo ty tam podglądasz? Ty, Bolo, co ty odwalasz tutaj, ty, przy tej wodzie?
<laughs> Widziałem tam coś śmiesznego, wiesz?
Co widziałeś śmiesznego w wodzie? Przecież w wodzie nie ma nic prócz ryb i jakiś...
Taka, była tam taka śmieszna ryba, wiesz, ale dobra, co cię to obchodzi w ogóle?
Aha.
Czego ty chcesz ode mnie?
To mnie to obchodzi, może zacznijmy od tego, że ty w ogóle tutaj nie powinieneś być, tak? Nie wiem, czy pamiętasz, ale ty byłeś zamknięty w tamtym domku. Ja mam pytanie, jak ty z niego wyszedłeś niby?
No byłem faktycznie, no bo wyszedłem, bo na swoje sposoby wyszedłem, a ten...
Ale ty miałeś nie wychodzić, to miało być dla twojego bezpieczeństwa. Przecież ty jesteś narażony na następny atak, ty jesteś narażony na następny atak.
No ale ja musiałem wyjść!
Ty nie pamiętasz w ogóle, co my wczoraj zobaczyliśmy?
Ale ja musiałem pogadać z przyjacielem.
Jakim przyjacielem?
Ten, znaczy, nieważne, po prostu musiałem porozmawiać z jedną osobą.
Ale z kim?
Tak, nieważne. A w ogóle to ten byłeś u Lola, co u niego jest w ogóle?
No jak nieważne? Nie byłem, a co się to interesuje? No przecież on jest zamknięty teraz, on jest zarażony, nie można z nim rozmawiać najlepiej.
No, ale trzeba się dowiedzieć, jak on się czuje, przecież wiesz, on może teraz umiera na przykład, nie?
Ale ty jesteś nie, no jak?
<laughs>
Dobra, okej, no dobra, zaraz pójdziemy sprawdzić, ale co cię to nagle interesuje? Przecież ty powinieneś, ty przecież tego nawet nie lubisz.
No nie lubię, ale wiesz, czasami warto sprawdzić, nie? Jak się czuje, czy wszystko ma, czy jest wszystko git, czy na przykład, albo czy na co jest w ogóle, nie?
Ale ty od kiedy jesteś niby taki troskliwy, co? Wytłumacz mi to, miałeś siedzieć w domku.
Ale ja od zawsze na przykład.
Tak, od zawsze, no, od zawsze, no.
<laughs> Dobra.
Z pewnością.
Ej, ale ty mnie teraz nie wkręcaj, tylko no ja mówię poważnie, nie?
No ale jeszcze co mówisz, poważnie, co chcesz do niego iść? Ty?
No ja bym poszedł tam, no czemu?
Ty chcesz do niego iść? Ty miałeś siedzieć w... Dobra, możemy tam pójść, ale ty miałeś siedzieć w domu. Idziemy tam dosłownie na sekundę, wracasz do chaty, bo ty jesteś możliwe, że następny do zaatakowania, nie rozumiesz tego? Ty jesteś narażony na atak, trzeba uważać na ciebie. Ja nie wiem.
Dobra, mnie nikt nie zaatakuje, ja jestem nieśmiertelny.
Tak, nieśmiertelny, no z pewnością, no tak, no.
Ten, musimy tam pójść, rozumiesz? Musimy, bo mnie ciekawi to, ja jestem bardzo ciekawy, co on właśnie tam robi i właśnie jak się czuje.
Nieśmiertelny, pięciolatek.
I ja się go chcę zapytać o to.
Tak, ty, wielki tutaj święty Bolo nagle interesuje się losem każdego, a jeszcze niedawno to chciałeś go wyrzucić i mu dom spalałeś, nie? I ty nagle teraz się martwisz o niego.
No dobra, ale on się czuje.
Pójdziemy sprawdzić tylko i wyłącznie dlatego, że ja też jestem w sumie ciekaw, czy... Jak to... O Jezu święty.
Halo, Lolo.
Lolo! Lolo, ty żyjesz w
Cześć.
Miau, miau, miau!
ogóle?
Cześć!
Nie no, co to jest w ogóle ten ogon?
O, koteczek, koteczek.
Co?
Miau, miau.
Co koteczek? Co koteczek?
Cześć, Boluś!
Przecież on jest zarażony!
Cześć,
To nie jest
Jak
cześć, koteczek.
kotek!
tam, Bolo?
Właśnie fajnie wszystko, ale masz fajne ręce.
No, dzięki za chlebek, bo już normalnie myślałem, że z głodu normalnie padnę na
Podoba mi się to. Miau.
Nie no, wy jesteście niepoważni we dwóch, nie?
głowę.
Od kiedy wy się niby dogadujecie?
Co?
Jaki chlebek?
Ej, a mogę wyprowadźcie mnie na spacer?
Nie idziemy na żaden spacer, ty...
Wyprowadźmy go.
Nie, no ty jesteś niepoważny?
Proszę, proszę, proszę!
Nie, na pewno nie, nie. My tylko, tak naprawdę Lolo, my tylko przyszliśmy sprawdzić, czy są wszystko okej, my zaraz idziemy.
Nie, nie okej, chcę mi się siku, ja tu nie mogę sikać.
Wszystko git jest, no przecież patrz, normalnie się zachowuje jak zawsze. Ty jesteś ślepy jakiś.
To co jak zawsze, ty... <laughs> Nie, no to jest, nie, to są jakieś jaja, nie?
Weź mnie wyprowadź, otwórz!
Nie, tam masz kuwetę, czy tam nocnik i tam możesz się załatwiać.
No ale ja chcę, ja mój są kot, szczęśliwy kot to wolny kot. Ja chcę...
Ale ty nie jesteś kotem, ty jesteś owcą!
A kim?
Owcą!
No, a jak robi owca?
Mu.
Miau.
<laughs> Nie miał, na pewno nie miał!
Miau, miau.
Owca robi, nie wiem, B, B.
Miau, miau, miau. Ej,
Tak
Ej, no nie weź mi, bo
dobra.
robi owca.
ja nie dosięgam, mam za małą rękę, żeby to otworzyć, otwórz mi drzwi.
Ej, Lolo. Ej, Lolo.
No na pewno tego nie otworzymy. Bolo, wychodzimy.
Jesteś jakiś taki bardziej normalny się stałeś teraz.
Co?
Nie no, przecież, nie no, to jest niesamowite, nie?
No bo ja jestem normalny przecież, na co nie?
Bolo, ty w ogóle...
Aż mi się chce z tobą gadać normalnie teraz.
Co ty, Antek, wygadujesz?
A wcześniej mi się nie chciało. Na przykład.
A Bolo, a ja mam pytanie.
Co?
A oceń mnie w skali od 0 do 10 jako CatNap.
<laughs> Nie no, genialne, no.
To jako CatNap, no to jak 10.
Tak, oceniajmy, tak,
10.
10?
nie, no pewnie 20 na 10 mu daj.
Oczywiście.
No nie otwieraj ty, nie, dobra, nie,
A, otwórz!
<laughs> No musimy go wypuścić.
wyłazimy, nie. Teraz przegiąłeś, przegiąłeś, nie, wyłazimy, wyłaź,
No weź, otwórz!
No dobra, no ale czemu?
Bolo. Wyłaź, a my, ty się, Lolo, tutaj nie pamiętaj, masz tutaj zostać i czekać na lekarstwo, rozumiesz to? Nie, siedzisz tu, wychodzimy.
Nie, daj, stop, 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 proszę!
Co?
Ja naprawdę chcę stąd wyjść, bo mi to już nie fajnie.
Ale nie możesz, bo jesteś zarażony, no rozumiesz, ty chcesz zarażać wszystkich dookoła. Nie możesz, zostajesz tutaj, wychodzimy, elo.
Aha.
Ja nie mogę. Bolo, co ty w ogóle odwalasz? Przecież ty odstawiasz jakieś krzywe akcje, co ty robisz, ty?
Co? No ale przecież normalnie chciałem go wypuścić, żeby sobie, wiesz, pooddychał troszkę, nie?
Ale jak wypuścić, jak on jest niebezpieczny?
No.
Ty jesteś kolejny na liście, nie rozumiesz tego, że ty jest...
Ale on musi ten, po prostu poddycha czasami powietrzem, nie? Normalnym, tak wiesz, jak człowiek.
Tak, no nie no, to genialny pomysł, po prostu rewelacyjny, świetnie, to co, to może jeszcze go wypuść i jeszcze, nie wiem, może go zaprowadź do każdego po kolei, żeby każdego zaraził, co? Nie możesz robić tak, że ty go, nie wiem, tutaj jakoś pochwalasz czy coś, ty, nie wiem, wy sobie rozmawiacie jak najlepsi kumple nagle, a tak naprawdę to przecież on jest teraz zły.
No.
Musisz to zrozumieć.
No ale bo ja uważam, że on po prostu zmienił się na lepsze, rozumiesz?
Jak się zmienił na lepsze, jak on jest zamieniony w jakiegoś fiolet... No dobra, nie wiem, coś, w sumie jest coś nie tak, nie?
<laughs> Dobra, ogólnie to ten, ja muszę już spadać, wiesz, bo mam pewne sprawy do zobaczenia.
Co? Jak spadać, ale czekaj, no przecież mam cię odprowadzić do domku, ty musisz iść do tego domku na tych hejtera, ty nie możesz teraz iść nigdzie.
No. Nie, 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 ale ja muszę, dobra, ale zaraz, ja muszę jeszcze coś zrobić, wiesz? Więc możemy się tam spotkać, nie wiem, za 10 minut na przykład.
10... No dobra, no dobra, niech ci...
No, to cześć.
No, cześć, widzowie. Jakie 10 minut? Ja na to nie pozwolę, w ogóle on skręcił w tamtą stronę. Patrzcie, gdzie on idzie! Nie, dobra, chwila, czekaj, mam... Dobra, mam potkę, ale fart, dobra, czekaj. Wiję jedną potkę, widzowie, idziemy od razu za nim. Czekaj, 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 żeby on mnie nie widział, tylko to muszę sobie ściągnąć to wszystko, dobra, okej. Kurczę, wyłaź ze mnie ty potkę na niewidkę, dobra, chwila. Czekajcie, bo gdzie on poszedł teraz, ja go zgubiłem, czekajcie. Nie, no on od razu przyszedł do tego szpitala, przecież to jest niesamowite, nie? Czekajcie, podejdę trochę bliżej.
Ej, jesteś tu.
Dobra. Co oni...
Jestem. I co?
Dobra, robimy to.
Co?
Ej, a podejrzewa coś?
Nie, raczej nic nie wie. Nie, nic mu nie mówię.
A bo ty nie możesz mi tak... No dobra, ale miło, też ciebie
Co oni robią? Co oni robią?
Dobra.
bardzo lubię, Boluś.
No ja się lubię mega, ale
O co chodzi, widzowie?
Chodź, idziemy, chodź, idziemy, no.
właśnie nie zrobię się.
Tutaj, no właśnie tam do końca musimy iść, no.
Dawaj. A wiesz, co trzeba zrobić?
No i ja wiem, no ja już gadałem z CatNapem. Zrobiłem tak,
Tak?
Co?
ja sobie ci zaprezentuję.
Jak
Usiadłem tak tutaj, ja mówię tak.
No.
Cześć CatNap, bo gadałem z Bolem i Bolo chce dołączyć do naszej rodziny. I on powiedział, tak, o, super, a jakoś tak głupotę gadał.
Jak to włączyć?
Dobra, no.
I on powiedział, że ty musisz, ja ogólnie jadłem ryby.
No. Dobra, czyli...
A ty musisz zjeść oka pająka, bo ty masz być podobno, masz być CatNapem, ale innym CatNapem?
Stój! Stój!
Ja nie wiem, nie znam się.
Czemu ja mam jeszcze jakieś oko pająka? No dobra, w sumie jak ma mi to coś dać?
Dobra, słuchaj, poczekaj, patrz.
Dawaj.
Mam 10 oka pająka.
Ja tego w ogóle nie rozumiem, dlaczego on to je?
No.
10 sztuk. A i teraz tak, poczekaj, bo ja mam zapisane na kartce. W sumie to na dywanie mam zapisane. Muszę przeczytać.
Ale to... Dobra, no.
Aha, okej.
Nie, w ogóle, widzowie, ja nie mogę nic zrobić, ja nie mogę...
Okej. Dobra, słuchaj, idziesz do kapsuły, tej tutaj, kapsuły.
Tu?
Tak, tutaj. I masz tak, zjeść 10 ok pająka tutaj. Ja potem zamykam i potem dostajesz...
Dobra, dobra.
A nie, poczekaj, bo to była lista zakupów.
To.
To nic nie dostaniesz jednak. Po prostu, a tak ma być.
O co tu chodzi, widzowie?
Czyli po prostu zjem i ty coś tam zrobisz i wtedy będę tym, tak?
Tak, ale ogólnie ostrzegam cię, że może być niedobre, więc jak coś, to masz wiadro, jak będziesz zygać.
Czemu on się, widzowie, sam na to zgadza? Przecież on sam się na to zgadza, ja tego w ogóle nie rozumiem.
Dobra, no. Spoko, spoko.
No, a to jedz, jedz, jedz. I będziemy w końcu najlepsi.
Dobra, to...
Ja nie mogę, widzowie, podejść, bo się zarażę od razu.
To
Nie mogę być blisko tego przecież.
jak zjem, to ci powiem. Ale to jest niedobre.
Dobra, zjedz, jedz, jedz. No jest
Tak,
Co on
niedobre, ja
jakie to niedobre.
je, jakieś oka pająka.
jadłem, wiesz co? Że jadłem zatrute ryby?
Co?
Patrzcie, jak on wygląda w ogóle.
Jadłem zatrute ryby.
Patrzcie na to, widzowie, jak on wygląda, nie?
Dobra. Ostatni.
I co?
Zjadłem, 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 zjadłem.
Co to jest?
Zjadłeś? Dobra. To poczekaj, zamykam i zaraz powinno działać, bo widzę, że już prąd dochodzi, idzie.
Mów kiedy.
Okej.
O kurde, czekajcie, schowaj się.
Chyba działa, czekaj.
Co się tu dzieje? Co się...
O nie, ej, dobra, jest git, jest, się.
Boli, boli.
Co tam jest?
Boluś? Halo?
Co się stało?
O!
Bolo, wstawaj, no co ty?
Co to jest, widzowie? Co?
O
Mordeczko,
Patrzcie to!
kurde.
ej!
Ej, Lolo, coś mi się...
Wszystko git?
Nie czuję nóg.
Nie, chodź, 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 spokojnie, spokojnie.
Co tu się stało?
Nie czuję nóg. W ogóle nie czuję.
Słuchaj, teraz najważniejsze jest zachować spokój.
Co to jest?
Niedługo zaczną ci wyrastać jakieś tam łapki, ogon i tak dalej, ale potem będziesz mega, będziesz miał 3 metry, będziesz skakał po wieżowcach i będziesz, no,
Co?
Tak?
najfajniejszym kotkiem na świecie.
To fajnie, jak będę taki dobry, to nawet mogę się tak teraz
No to są jakieś ja widzowie, nie?
No.
czuć.
Ej, ale dziwne, bo ja byłem fioletowy, a ty jesteś jakiś czerwony.
Ej, właśnie, ja nawet nie wiem, jak ja wyglądam, ale wiesz co? Idę się chyba położyć, po prostu.
Ale to poczekaj, poczekaj, chodź, musimy jeszcze zamknąć tej klatce, żeby się nie skapnęli.
Dobra, no, szybko,
Nie no.
I jak coś, to masz wysypkę, dostałeś wysypkę, bo masz uczulenie na psy.
szybko. Dobra.
Bo na koty nie możesz mieć.
Chodź tam, ja już spadam, bo idę się do góry położyć.
Dobra. Pa, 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 Boluś. Dobra.
O.
Nie, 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 no widzowie, co to jest w ogóle? Przecież teraz trzeba każdego ostrzec, widzieliście to? Bolo, nie wiem, ja mam wrażenie, jakby był jakiś otomianony, przecież on się na to wszystko zgadzał. Ja nie mogłem, widzowie, w ogóle totalnie przerwać, bo przecież od razu by mnie CatNap, no, bardziej Lolo CatNapowy by mnie uderzył i też bym się zaraził. Nie jesteśmy, widzowie, w takiej kropce, że ja teraz nie wiem. Czyli co, Bolo też się zamienia? Dobra, nie wiem, widzowie, subskrybujcie koniecznie kanał, idźcie poinformować dosłownie każdego z Palionowa o tym, co się dzieje, bo jest źle, coś złego zaczyna się właśnie dziać.